Jeżeli wracając do tego tematu klimatu, jeżeli wierzyć naukowcom chińskim, którzy prześcignęli w wielu badaniach technicznych MIT chociażby w ostatnim rankingu, to ich zakupy ziemi w Afryce i Ameryce Południowej są spowodowane właśnie zmianami klimatu.
Tylko że w drugą stronę.
Tylko że w drugą stronę. I powiedziałbym, jeżeli ktoś uważa, że te Chiny jednak osiągnęły jakiś sukces gospodarczy, to warto popatrzeć, dlaczego tam inwestują i czy polskie firmy nie powinny też tam zakupić areałów ziemi, przenieść części produkcji, bo być może za te dosłownie kilka dekad, a według ich danych już za parę lat, zacznie się ta zmiana klimatu trochę w inną stronę niż oficjalna narracja.
Czyli mała epoka lodowcowa, bo przecież te epoki lodowcowe były regularnie tak naprawdę pojawiały się. Ostatnio ta industrializacja tak naprawdę świata doprowadziła do tego, że gdzieś nas ominęła ta epoka.
Dzięki CO2 mamy największe zazielenienie planety w historii. Zarówno jeżeli weźmiemy Saharę, pokrycie jej zielenią, jak i w ogóle wzrost zieleni, tak? To ostatnie 2-3 lata. To tak po prostu jest. I to są cykle, my wiemy, że cykle są 400-letnie i jeżeli wierzyć badaniom chińskim, ale i również amerykańskim, to znaczy, że jesteśmy w epoce lodowcowej. Wchodzimy w epokę lodowcową, a nie epokę cieplną, ale warto na ten temat poczytać, bo te nagłe zmiany klimatu, o których się mówi, że to efekt globalnego ocieplenia, paradoksalnie one dokładnie są opisane jako coś odwrotnego, synchronizowanego z klimatem w drugą stronę. Wiedza nic nie kosztuje. Warto zajrzeć do takich rzeczy jak Nature Science, warto trochę poczytać w języku Szekspira.